Dobry wieczór, obywatelki i obywatele. Jest godzina 20:58 czasu środkowoeuropejskiego, jest 7 sierpnia. Witamy Was w naszym prawie codziennym komentarzu politycznym. Ja, Bojan Stanisławski, oczywiście redaktor naczelny portalu Maciej Wiśniowski.
Kłaniam się Państwu, kłaniam się Tobie, Bojan. Jeśli zaczynamy dzisiaj o 21, jeśli dzisiaj zaczynamy o 21, to znaczy, że się troszkę spóźnimy, za co przepraszam.
Maciej, najbardziej frapująca miała być... A tak, przepraszam, rzeczywiście. No w czwartki może tak niestety być, <laughs> dlatego że mam strasznie, strasznie no, trudny teraz taki plan dnia w czwartek, od kiedy się zaczął rok szkolny, no ale to nie będę zawracał głowy jakąś prywatną. Chcę tylko powiedzieć, że mimo tych trudności, znaczy z powodu tych trudności nie byłem w stanie tak uważnie przyjrzeć się sprawom publicznym i tym tematom dnia dzisiejszego, ale z tego, co ty mi podałeś, Maciej, to najbardziej frapująca wydaje mi się kopia Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich, która podobno ma teraz powstać w Senacie jako jakaś konkurencyjna, więc nie wiem, czy to jest trochę tak, że oni próbują spełnić ten taki wesoły, taką moją wesołą fantazję, którą opowiedziałem w poprzednim programie, to znaczy, że będziemy mieli komisję senacką, przepraszam, komisję, która będzie badała wpływy rosyjskie, którą obsadzą jacyś ludzie związani z Platformą Silnymi Razem albo czymś takim i czy rzeczywiście Jan Piński i Tomasz Piątek zasiądą tam jako oskarżyciele, sędziowie i kaci w jednej osobie.
Tak, jestem.
Bo to...
Nie jest to wykluczone, <clears throat> ponieważ znając, jakby to powiedzieć, dynamikę walki politycznej między opozycją a partią rządzącą, może dojść łacno do tego i bardzo by to było zabawne na przykład starcie autorów filmu Reset z Tomaszem Piątkiem, przyznasz sam.
Mhm.
To po prostu dostarczyło, a najlepiej, żeby to szło równolegle, rozumiesz, na TVN-ie i na TVP Info.
Tak.
I wiesz, by tak sobie klikał, rozumiesz, hop, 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 człowieku, radości, radości co niemiara, tak, radości co niemiara.
Tak. No. Tak. To co niemiara, co niemiara.
Jedyne, co mnie w tym wszystkim trochę rozczarowuje, to jest po pierwsze to, Komisja Nadzwyczajna nie będzie posiadać uprawnień śledczych, będzie działała jedynie do końca bieżącej kadencji Senatu, czyli zdaje się tak.
O, to już niedługo.
Czyli po prostu panowie i panie w Senacie doskonale wiedzą, że wykonali gest, który nikomu nie jest do niczego potrzebny i niczego nie zmieni i w ogóle o niczym nie świadczy, tylko właśnie zrobili 5 przysiadów, stójkę z przewieszką i tego. Pokazali język PiS-owi. No i to jest mniej więcej ten poziom walki politycznej przed wyborami, tak, przed wyborami,
No czyli udało, no trzeba powiedzieć, udało się. Zrobiliśmy to. Tak.
na którą naród czeka, bo oczywiście to jest dla niego najważniejsze, kto komu co pokaże i w jakim rozmiarze, a cała reszta nie jest specjalnie istotna. Ciekawe jest też, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że ciekawy <laughs> jest proponowany skład. Przewodniczącym jest senator Sławomir Rybicki. Niewiele mogę powiedzieć. A członkowie komisji to Agnieszka Kołacz-Leszczyńska, Wojciech Konieczny, Polska Partia Socjalistyczna, pozdrawia, Krzysztof Kwiatkowski, kwiaty od Niku, Gabriela Morawska-Stanecka, to zdaje się było Lewica, Aleksander Pociej, Kazimierz Ujazdowski.
Ja też nie.
No stary, jeśli nawet by ta komisja miała działać w następnej kadencji,
Najbardziej Kazimierz Ujazdowski mnie tutaj chyba.
to po prostu obiecuję sobie tak wiele facecji z działań tego organu, że słowo daję, trudno by mi było utrzymać powagę jakąkolwiek, gdybym miał komentować życie polityczne.
No to chyba nie jest zamierzone w takim celu, żeby tu ciebie utrzymywać w stanie powagi. Raczej jest to zamierzone po to, żeby, no, nawet nie wiem, bo wiesz co, w pierwszej chwili pomyślałem, że może to znowu emocyjki, grzanie rury, ale kogo to w zasadzie, kogo to właściwie obchodzi? <laughs>
Otóż to. Kogo to, a kogo? A kogo proszę pana.
No tak, tak. No tak.
No i tak mniej więcej to toczy nam się to.
A kto na to wpadł? Ktoś, jest jakiś ślad tego, kto to zainicjował w ogóle?
Co, ja nie doczytałem tego, ale no, chętnie bym go poznał, bo to jakiś głowacz, rozumiem.
Mhm. No szkoda to. No jeśli ktoś z naszych odbiorców czy odbiorczyń doczytali, to proszę dać znać w komentarzach. Jestem ciekaw, kto to...
Ale wiesz też, jeszcze warto popatrzeć, że w uzasadnieniu do uchwały tej, która powołuje tą senacką komisję, wymienione są sprawy, którymi powinni zająć się senatorowie, w tym między innymi rosyjski wątek tak zwanej afery podsłuchowej. To już Tomasz Piątek zdaje się rozłożył na czynniki pierwsze.
No. Ale mamy na myśli aferę kelnerską? To o to chodzi? To jest ta afera? A, to tam napisał jeszcze ten, już nie pamiętam jak się nazywał ten dziennikarz prawicowy, co tam napisał o tym, że obcym alfabetem, czy jakoś tak, pamiętasz?
To chyba nie prawicowy, to chyba dziennikarz z Polityki, mówisz o Rzeczkowskim, jeśli dobrze.
Chyba tak, nie pamiętam, ale no tak.
No, ale dalej, ewentualne honorowanie przez państwo polskie i polityków PiS zagranicznych polityków o udowodnionych związkach finansowych z Rosją. Stary, to takie piramidalne zdanie trzeba było wyklepać, żeby ta komisja, gdyby, tak mówię, kiedykolwiek miała działać, to ona będzie co oceniać, przepraszam bardzo, wizyty zagranicznych polityków, którzy mają kontakty, na przykład czy Jake Sullivan, który miał kontakty ze służbami bezpośrednie Rosji, to będą go badać, czy go nie będą?
Ale... Nie, no nie, bo ja...
Orban to jest jasne, trzeba wiesz, go ścisnąć za wiadomą część ciała, żeby popiszczał trochę i żeby wiedział, że polski Senat też się nie zgadza na to, żeby on, broń Boże, się z kimkolwiek z Rosji kontaktował. Ale wiesz, to nie tylko Orban.
Mhm. Nie no, ja, bo tutaj padło słowo finansowych, no więc ja sobie wyobrażam tak, że oni teraz będą tutaj przeszukiwali jakieś rejestry, nie wiem, umów, faktur czy czegoś takiego i rozumiem, że jeśli by się okazało na przykład, że ktoś pracował w firmie, która kiedyś wystawiła fakturę jakiemuś rosyjskiemu kontrahentowi, no to chyba byłby trafiony, zatopiony w tej systematyce.
No, jest ten Panama Papers, rozumiesz, proszę jakby.
No tak sobie wyobrażam.
Ty, Bojan, jest jeszcze gorzej, a na przykład Joe Biden, którego syn w firmie Burisma, rozumiesz, nie dość, że doił ukraiński, tak,
Mhm. A to ukraińskiej, to dobrej.
To jest dobra korupcja.
ukraiński budżet. Nie, to jest dobra korupcja, ale tam też są powiązania z tymi rosyjskimi jakimiś.
No.
I co to znaczy honorowany, że polityków honorowanych, honorowanie przez państwo polskie i polityków PiS zagranicznych ustali.
Nie, ale wiesz, ale też nawet te związki finansowe, no pomyśl o tym, udowodnione związki finansowe z Rosją, znaczy z państwem rosyjskim, tak?
No to wymyślił, bo to takie zdanie.
Czyli jeżeli ktoś handlowałby z państwem rosyjskim, z jakąś jednostką budżetową albo coś takiego, ale czy jeżeli na przykład by handlował sobie z jakimś tam Iwanowem albo innym Popowem, <laughs> który, nie wiem, sprzedaje buty albo, nie wiem, paski do spodni, to też są to udowodnione związki finansowe z Rosją wtedy, czy to jak?
No albo konto tam ma, tak. No ale wspomniany
Albo gdyby jabłka sprzedawał jakieś.
klan Bidenów, rozumiesz, handlował ropą, która była ropą rosyjską. I to wiesz, to też szło.
No tak, nie, no. Jasne, że tak, ale wyobrażam sobie, że polski Senat to chyba tam nie ma jurysdykcji, ale to chodzi o polskich polityków, którzy tutaj, polskich polityków, polskich obywateli, jak sądzę, no, którzy mieliby udowodnione związki finansowe.
No tak, ale wiesz, no, trzeba by jakiegoś świadka może powołać, Joe Biden mógłby być dobry przy tego, postawiłoby się go.
Joe Biden byłby znakomitym świadkiem, myślę, że byłoby dużo gagów i potem wideomemów z takiego przesłuchania Joe Bidena i myślę, że jeszcze...
No tak, tylko trzeba by było wyraźnie oznaczyć wyjście, takie ogromne zrobić, wiesz, oświetlane, żeby wiesz,
Tak. <laughs> I senatora Lindsey'a Grahama jeszcze trzeba by wziąć, on też by tam, no, jakby dwóch wystąpiło, to...
i razem, żeby się wspierając, szli do tego wyjścia. Tak, tak, oczywiście. No, rzeczywiście dużo, dużo radości. No, ja naprawdę wolałbym jako obywatel tego kraju, jaki jest, taki jest. Wolałbym, żeby naprawdę w kampanii przedwyborczej, to już bodaj czy nie 40 dni, albo nawet i mniej, żeby naprawdę nie kompromitowały się takie struktury jak Senat. No, słowo ci honoru daję. No ale oczywiście moje życzenia nie muszą być realizowane.
Zobaczymy, jak tam będzie dalej teraz.
Ja wiem, jestem mała myszka, państwo polskie jest duże, ja jestem malutki, odwołując się do filmu. No ale wiesz, państwo polskie jest duże. W związku z powyższym zrobiło dużą aferę na wizach. CBA weszło do Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
To jest tak, to super. Kurczę, jak sobie...
Wiceminister Wawrzyk został wyjęta, został rozwiązano z nim, znaczy nie stosunek pracy, tylko zwolniono go ze stanowiska, bo trudności były tam w porozumiewaniu się, no okazał się być trudnym człowiekiem, ale trzeba trafu, pan Wawrzyk odpowiadał za politykę wizową. I według <laughs> wstępnych ustaleń <laughs> dzięki temu handelkowi wizami, a tam ładne sumy chodziły od 3 do 5 tysięcy za polską wizę. W krajach Afryki Północnej, Azji tak.
A w jakiej walucie?
Nie, w dolarach.
Mhm.
Wiesz, szmelc nie waluta, ale jednak się jeszcze trzyma. Złoty polski, nie wiem, czy tam dobrze chodzi.
No.
No ale w każdym razie od 3 do 5 tysięcy i jak podają niektóre źródła, 350 tysięcy ludzi dzięki tym wizom przekroczyło polską granicę. Nie wiadomo, ilu ich zostało w Polsce. Być może część pojechała dalej, bo to jednak Schengen obowiązuje. Ale przyznasz, 350 tysięcy I żadnego tam, po co mur?
Nie no, rozumiem, że to są wizy za łapówki, tak? To znaczy z tego by tak wynikało.
Tak.
No jeżeli to są wizy za łapówki, 350 tysięcy, no tak, ale to niechby, wiesz, to niechby każda wiza $10 kosztowała, a nie 5 tysięcy.
Ale działają. Działają. Policz sobie.
No to policz sobie, ile to, kurczę, to 350 tysięcy, 350,
A nie wiem, czy pamiętasz ten ryk polskich mediów, że Łukaszenka bierze od tych biednych imigrantów, którzy próbują sforsować polsko-białoruską granicę, bierze jakieś tam $400 czy 600 czy ileś tysięcy właśnie za jednego emigranta. Jaki to jest łobuz, że on w ogóle na nieszczęściu tych ludzi się, jakby to powiedzieć, tuczy, tak? No a Polska teraz okazało się,
no. Ale zobacz, policzyłem sobie to szybko, 350 tysięcy razy 5 tysięcy dolarów to jest 17,5 miliona dolarów, tak razy 4 złote mniej więcej.
a ty się dziwisz, że premier Morawiecki mówi, że jeszcze da jakąś emeryturę i jeszcze coś dadzą, bo budżet polski ma się dobrze. No pewnie, że ma się dobrze, takie źródła zasilania to jest.
No to jest, słuchaj, to jest 70 milionów złotych mniej więcej. No to słuchaj, za 70 milionów złotych to można założyć dynastię nową.
No,
No nie jakąś tam taką panującą od razu, ale to taką wzrastającą, wiesz, która tutaj na pewno będzie miała dobre perspektywy.
ale wspierająco, ale wspierająco.
To wiesz, ja sądzę, że wszyscy, którzy są zaangażowani, bo to trzeba się pewnie podzielić z tym, z tamtym, ale człowieku, bo to łapówki to na ogół w gotówce, no tam Revolutem chyba sobie nie wysyłają, ani PayPalem, więc myślę, że od samego tego, wiesz, takiego tego kurzu, który powstaje przy liczeniu tych pieniędzy, to można <laughs> się nachapać, wiesz to.
Ty, ale śmiech śmiechem, to CBA jak tam wlazło i będzie szukać tych wszystkich ludzi zamieszanych w ten biznes, to tam może być duża siatka, bo zobacz, w artykule z gazety.pl jest, że <laughs> przed naszą ambasadą stały stoiska, gdzie można było kupić już podstemplowane dokumenty, wystarczyło wpisać nazwisko.
W jakiej ambasadzie to było?
Wysłaliśmy tam, nie podane jest.
A, nie podane. Aha.
Wysłaliśmy tam kontrolę i zdecydowaliśmy, mówił urzędnik z resortu spraw zagranicznych. Wysłaliśmy tam kontrolę i zdecydowaliśmy o wstrzymaniu wydawania wiz. Mówił o sytuacji w krajach afrykańskich. Jak dodał, ministerstwo później zmieniło decyzję i wizy były ponownie wydawane. No nie, stary, to wiesz, to jednak jest numer polegający na tym, że to jest duża siatka, duży interes, duże pieniądze i ktoś na tym naprawdę robił dobry.
To znaczy, ja myślę, że tu trzeba...
Wiesz, w krajach mniej więcej poważnych to szczerze, szczerze mówiąc, minister spraw zagranicznych traci stanowisko 5 minut po ujawnieniu takiego numeru, niezależnie od tego, czy miał coś z tym wspólnego, czy nie.
No wiesz, to też mówiliśmy o czasach, mówisz o czasach powagi, kiedy te kraje Zachodu na przykład wydawały nam się przynajmniej poważne. Ja pamiętam, że w 93 roku, gdy odwiedzałem moją ciocię, która mieszkała wówczas w Paryżu, no to był taki moment, że przez jakiś czas, na dzień czy dwa, zanim ja przyjechałem i nie było prądu tam w Paryżu przez 15 minut w kilku dzielnicach. No i minister się podał do dymisji jeszcze tego samego dnia. No to były takie momenty, ale to już jest wszystko dawna, to wiesz, to są dawne czasy, dawno temu i nieprawda.
Jakie to wy, <laughs> daj spokój.
Natomiast jeżeli chodzi o emigrację, no taką masową przemyt ludzi właściwie, no to chyba w takich kategoriach należy o tym mówić, bo większość tej tych procesów, powiedzmy, migracyjnych, uchodźczych, czy jakbyśmy tam tego nie nazwali, to w dużej mierze, no nie umiem powiedzieć w jakiej dokładnie, czy 70, czy 80, czy 90%, no ale w dużej mierze jest zdominowany przez element kryminalny i wiadomo, że na przemycie ludzi robi się gigantyczne pieniądze i no, świat przestępczy międzynarodowy żyje między innymi właśnie z tego. Wiadomo, że wszyscy ci ludzie, którzy się wikłają w coś takiego, to zawsze muszą się opłacić temu, tamtemu, a na końcu muszą jeszcze coś odpracować. Wszystko jedno, czy zlądują ostatecznie w Niemczech, w Holandii, we Francji, czy nawet w Polsce. No i fakt, no, jeśli oczywiście wszystkie te ujawnione rzeczy są prawdziwe, a wygląda to wszystko na wiarygodne informacje jak na razie, to wygląda na to, że polskie państwo po prostu w ten właśnie proceder międzynarodowy się uwikłało samo, poprzez swoją instytucję, poprzez stanowisko swojego wiceministra i to oczywiście, no <laughs> znaczy powiedzieć, że to czyni z Polski państwo niepoważne, no to za mało, no to trzeba by powiedzieć coś więcej, no, że mamy do czynienia z jakimś taką, można powiedzieć, bułgaryzacją Polski, no to znaczy, jeżeli już rzeczywiście próbujecie robić coś w stylu Bojko Borisowa, no to chociaż najpierw się dogadajcie z kim trzeba, tak żeby to załatwić, żeby to nie wychodziło i potem możecie,
Albo weźcie lekcję dokładną, jak to trzeba.
albo właśnie, no przecież tu mogą wam paru lekcji poglądowych udzielić, jak to się dokładnie robi. I to no nie byłoby aż takiej kompromitacji, nie byłoby takiego strasznego przypału. Natomiast najsmutniejsze w tym wszystkim pewnie jest to, że w ostatecznym rozrachunku temu ministrowi chyba się nic nie przydarzy, no chyba że mu coś tam udowodnią i uznają, że jako kozioł ofiarny powinien tutaj.
Jeżeli mówimy o Zbigniewie Rau, to oczywiście ja też sądzę, że nic mu się nie przydarzy. Ja tylko teraz czekam na jakieś memy czy wspominki wszystkich tych, których pan minister Rau, ówczesny rzecznik prasowy MSZ-u, pan Jasina, czy jeszcze inni, Jabłoński, czy jeszcze inni urzędnicy Ministerstwa Spraw Zagranicznych pouczali, uczyli ich etyki, moralności, wysokich standardów.
Ale to jasne, to masz rację.
Ja tylko czekam na wysyp memów, rozumiesz, jak to wszystko.
Nie no, to co do tego to się oczywiście absolutnie z tobą zgadzam, ale chcę jeszcze powiedzieć, że no, o tych uchodźcach, którzy tam próbują przejść przez granicę polsko-białoruską, no to tam się ta prawica właśnie prorządowa zwłaszcza mówi, to żywe torpedy Łukaszenki, tam wiesz, naboje, <laughs> tego i tak dalej, amunicja dyktatora, no. Ale rozumiem, że gdyby ta amunicja zdecydowała się przekraczać granice inaczej, czyli po prostu opłaciła się po drodze temu, tamtemu czy innemu i w ostateczności temu wiceministrowi, Adamczykowi, tak? On się chyba tak nazywa.
Nie, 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 to znaczy my nie możemy mówić, że pan minister Wawrzyk był zamieszany w tą aferę oczywiście, bo nie mamy takich podstaw jeszcze, nikt tego nie twierdzi, broń Boże.
Wawrzyk, przepraszam, tak. Aha, okej, czyli rozumiem. No dobra, no okej, to gdyby się opłacili w każdym razie polskiej biurokratii tak jak trzeba, no, odpowiedni ten, to rozumiem, że wtedy wszystko by było w porządku i wtedy na przykład Adam Ziemkiewicz by na nich nie psioczył, bo by uznał, że no skoro dostali pracę.
Odpowiednim, tak, odpowiednim urzędnikom polskiego MSZ-u, tak? Oczywiście. Ty, ale zobacz, jaka oszczędność. Pieniądze by szły przez MSZ, tak, do Polski, no nawet jeśli do kieszeni tych tych ludzi, którzy zajmują się tym procederem, no to w końcu gdzieś one by weszły do tego systemu finansowego naszego państwa, czyli państwo by na tym skorzystało.
Mhm.
Nie trzeba byłoby budować muru, bo nie byłoby nikogo na granicy, który byłby chętny do nielegalnego jej przekraczania, tylko by sobie normalnie wjeżdżali, czyli oszczędność paru miliardów, bo zdaje się tyle ten mur kosztował, stary, no to po prostu jest jeden wielki program oszczędnościowy dla naszego państwa, to trzeba dać medal,
<laughs> Słuchaj, ty im nie podpowiadaj już.
a drugi medal dla Unia Europejska, że system relokacji rozwiązaliśmy we własnym zakresie, nie czekając na Unię.
No właśnie, może to rzeczywiście należałoby w ten sposób potraktować, no i wtedy cała sprawa byłaby rozwiązana, ale widzisz, no mówiłem, Maciej, mówiłem, że każdy problem, nawet taki, wiesz, natłok migrancki, no da się to rozwiązać, da się to ugryźć tutaj w jakiś sposób taki, żeby to było korzystne, a oni tam, wiesz, 15 tysięcy armii tam wysłali jakiś, no ale
Tak, tutaj krzyczą, że czołgi, miny, karabiny, o Jezusie.
no.
Po prostu można umrzeć ze śmiechu.
No zobaczymy teraz, jak to będzie dalej, co Łukaszenko tam wymyśli jako następny etap trollingu. No to rozumiem, że to się nie skończyło, więc coś tam jeszcze będzie.
Może być zabawa.
Ale a propos muru, to widzę, że jakaś tutaj wolta nastąpiła na lewicy, bo Joanna Scheuring-Wielgus, która wielka liderka lewicy, bardzo lewicowa osoba, naprawdę wyjątkowa.
Pozdrowienia od wszystkich jej fanów oraz wszystkich psów, które była uprzejma zostawiać w schronisku, bo miała trudności.
Tak. Ale no ona podobno stwierdziła, że jednak ten mur to owszem, że to musi być.
Ona się najpierw się zastrzegła, bo ja tego krótkiego fragmentu wysłuchałem. Ona oczywiście słusznie powiedziała, że należałoby doprowadzić do sytuacji, żeby tego muru nie było. I oczywiście według niej to nastąpi tylko wtedy, kiedy Białoruś będzie krajem demokratycznym, ergo będzie wtedy, kiedy Łukaszenko.
A, czyli mur zniesiemy wtedy, kiedy Łukaszenkę obalimy. To tak samo, zakończymy wojnę na Ukrainie wtedy, kiedy obalimy Putina, rozumiem.
Otóż to, no to jest mniej więcej ten sam poziom myślenia i rozumowania.
<laughs> Okej.
Ale potem właśnie, bo dziennikarz się słusznie naciskał, żeby odpowiedziała tak czy nie, burzyć czy nie burzyć. Nie, nie burzyć, nie burzyć, nie, ten mur musi zostać. I wiesz, i ja tylko przypomnę ludziom ze słabą pamięcią albo którzy są nieco oszołomieni następstwem wydarzeń w naszej przestrzeni informacyjnej, że pani Scheuring-Wielgus naprawdę reprezentuje, przepraszam, lewicę. Lewicę. Ona, tak, patrzcie na moje usta, lewicę. I mówi, że mur musi zostać.
Tak, ale widzisz, to jest ciekawe, to ona myślę, że tutaj nieświadomie mogła trochę zepsuć, albo przynajmniej trochę tak w jakiś sposób podważyć ten plan Prawa i Sprawiedliwości związany z referendum, które się będzie rozgrywało razem z tymi wyborami. Oczywiście ja już mówiłem wielokrotnie, że to referendum to jest dla idiotów, przepraszam, i naprawdę to jest chucpa po prostu jakaś i kpina w ogóle z procesu politycznego, już nie mówię o żadnej demokracji i tak dalej, ale Tak ja sobie, wiesz, myślę, że to ostatnie pytanie, które zostało sformułowane, które chyba ma być na końcu, czyli czy jesteś za pozostawieniem, czy za rozebraniem tego ogrodzenia tam na granicy polsko-białoruskiej, to wydaje mi się, że to właśnie miało być dla takich ludzi jak Scheuring-Wielgus, dla takich ludzi jak właśnie Lewica, czy tam jacyś tacy bardziej,
Tak. Żeby się opowiedzieli, nie?
żeby tak, żeby oni poszli jednak na to referendum, wzięli w nim udział i powiedzieli, a na złość PiSowi zagłosuję, a rozebrać, <laughs> rozebrać, wiesz, tego. A tutaj Scheuring-Wielgus mówi, że jednak zostawić. No nie wiem, to bałem się, że psuje po prostu, psuje imprezę.
Zostawić. Psuje imprezę, wiesz, ale też jest tak, że no, to jest ten szerszy, jak się na to popatrzeć szerzej, to to jest kolejna ta cegiełka dodawana do lewicy, która się, znaczy do portretu autokompromitacji lewicy przez nas.
Nie, no tak, ale też powiedzmy otwarcie, że Joanna Scheuring-Wielgus nie ma niczego wspólnego z żadną lewicą. Ona jest wyciętą z kartonu taką właśnie Platformą Obywatelską, znaczy polityczką Platformą Obywatelską, tylko bardziej trochę.
Tak.
I to wszystko, no to jest po prostu, to znaczy ona nie ma ani żadnego wykształcenia politycznego, ani nie ma żadnych jakichś poglądów, które można by jednoznacznie zakwalifikować jako lewicowe. Myślę, że obok literatury lewicowej żadnej to nawet nie siedziała, a nawet jeżeli siedziała, to na pewno jej nie wzięła do rąk. Biedroń ją gdzieś tam przygarnął do tego swojego projektu, który się tam nazywał Wiosna kiedyś, czy coś podobnego. I ona tam przeszła tylko dlatego, że ona chciała być w środowisku po prostu ludzi fajnych. No i Robert Biedroń tych bardziej fajnych z Platformy Obywatelskiej tam wyłuskiwał, brał do siebie.
Tak.
No i mieli tą właśnie tsunami fajności, miało zalać Polskę i doprowadzić <laughs> do zwycięstwa właśnie fajności. No i tym sposobem do oczywiście, no nie wiem do czego właśnie, <laughs> nie wiem jaki mieli program, jeżeli jakiś mieli.
I wszyscy byśmy się składali z takiego fajnopolactwa.
Ale
I o to chodziło, żeby były baloniki granatowe, znaczy niebieskie i czerwone.
tak. Tak, tęcza, jednorożce, wata cukrowa, no i tak by to wyglądało.
Tak, jedno, tak, różowe i takie różne.
No tak by to wyglądało.
I ten kraj byłby...
No ale to się nie udało, to się nie udało, no i teraz Scheuring-Wielgus musi tutaj między Czarzastym a Biedroniem, a Zandbergiem i tak dalej. No ale słuchaj, każdemu wolno powiedzieć coś głupiego, z posłem lewicy to...
Nie, nie, to pod tym względem Polska jest krajem wolnym do obłędu, rozumiesz? Każdy może chrzanić od rzeczy i bardzo proszę, to nie ma żadnego problemu.
<laughs> Tak.
Ja tylko jeszcze chciałem wprowadzić drobną poprawkę, bo wczoraj się przejęzyczyłem, mówiąc, że będziemy rozmawiali o rozwiązaniu PPS-u. Oczywiście nie ma żadnego rozwiązania PPS-u, tylko na skutek odejścia dwojga posłów w ostatnim momencie, czyli z PPS-u, czyli Andrzeja Rozenka i pani profesor Senyszyn. No, ten takie koło, co oni stworzyli bodajże, tak to koło chyba było PPS-owskie. No to właśnie się rozpadło, no bo co się miało nie rozpaść, ale to już nikomu nie zaszkodzi, PPS-owi nie pomoże i Senatowi też nie zaszkodzi.
I już, i tak się mniej więcej, więc ja się tylko taką poprawkę, autopoprawkę daję, że rzeczywiście nie o rozwiązaniu PPS.
Tak, a ja muszę obejrzeć jeszcze raz ten nasz poprzedni program, dlatego że tam się zobowiązałem, że coś tam powiem, albo dopowiem, albo wypowiem i to muszę to obejrzeć i to zrobię w następnym naszym wydaniu.
Dotrzymuj słowa, bo my mamy słabą pamięć, ale nasi odbiorcy mają dobrą niestety.
No wiem, ale to trzeba przypominać niestety. No, bo nie.
Przypominają i słusznie mają rację. Ja tylko jeszcze chciałem na sam koniec, bo już dzisiaj jakoś będzie szybciutko.
Mhm.
Ukraina.pl łamane przez, tak, znaczy Ukraina.pl, czyli część gazety.pl dzisiaj wydała z siebie duży materiał, że jest szykowany zamach na Putina. Leć Bojan po kwiaty, to jest bodajże setna zapowiedź, że właśnie jest szykowany zamach na Putina i że chcą to zrobić sami Rosjanie. No i teraz niezależny portal Meduza według nich podał, że został aresztowany generał Konstantin Ogijenko, który do lipca tego roku był dowódcą armii odpowiedzialnej za obronę przeciwlotniczą Moskwy i został oskarżony o przyjęcie wysokiej łapówki, za co grozi do 15 lat więzienia. Ale oczywiście, jak mówią anonimowi rzecz jasna, rozmówcy Ukraina.pl, areszt Ogijenki mógł być związany z serią ataków, do których w ostatnich tygodniach doszło w obwodzie moskiewskim. I teraz uważaj, przyjęcie łapówki w Rosji, która nie szanuje prawa, zwykle jest tylko sztucznym pretekstem, aby kogoś aresztować, bo sobie nie radzi z zadaniami postawionymi przez Kreml. Putin likwiduje wrogów i szuka winnych, mówi nasz rozmówca z dowództwa ukraińskich sił zbrojnych, który woli pozostać anonimowy. No
A już myślałem, że Ośrodek Studiów Wschodnich. A co to za różnica?
to niech się oni zdecydują, czy oni w końcu chcą pokazywać Rosję jako do cna skorumpowany reżim, czy tylko taki reżim, w którym łapówka jest nieprawdziwym pretekstem.
Nie no, bo to właśnie jest tak, bo to jest ta dwoista natura Rosji. To znaczy z jednej strony mamy właśnie wszechpotężnego Putina, który potrafi nawet obsadzić, wiesz, prezydenta Stanów Zjednoczonych, wbrew oczywiście woli całego świata, przede wszystkim obywateli Stanów Zjednoczonych, potrafi to zrobić, ale jednocześnie nie potrafi pokonać, wiesz, armii ukraińskiej czy coś. No, <laughs> słuchajcie, no co wam tu mogę powiedzieć? No.
No tak, ale wiesz, jeszcze na szczęście mamy również nieanonimowych naszych dzielnych komentatorów. Na przykład pani profesor Agnieszka Legucka z PISM-u mówi, że to, że drony spadają obok rezydencji Władimira, to nie, dość tak familiarnie, Władimira to nie jest przypadek.
Może się znają, ja nie wiem, czy to komisja senacka ich nie weźmie pod lupę.
Może się znają. Komisja Senacka dojdzie do tego. Niektórych Rosjan obudzić mogą już tylko eksplozje za ich oknami.
Rozumiesz? I teraz tak, obudzić, wiesz, żeby oni tak nabrali tej świadomości, że trzeba obalić Putina i go zabić, no bo inaczej to nie, to nic się z tego...
Ale obudzić to co to znaczy obudzić? W końcu zrozumieli, że Putin jest zły, tak? No tak. Ale ci Rosjanie są głupi. No nie chcą zabić własnego prezydenta, jeszcze go popierają. No patrz, ja nie wiem.
To jest. I rozumiesz, <laughs>
No. Cały świat im mówi, że robią źle, a oni nie słuchają. Jak można tak nie słuchać?
oni nie słuchają.
Ja nie wiem.
I teraz rozumiesz, powołuje się Ukraina.pl, czyli łamana przez Gazeta.pl, że na Sergieja Sobianina, czyli mera Moskwy, który mówi, że Moskwa to ostateczny cel ataków obcych dronów. No, bardzo odkrywcze sformułowanie. Jeden z tych dronów miał spaść w pobliżu Parku Narodowego Zawidowo, gdzie Władimir Putin ma swoją rezydencję. No, sam przyzna, że jeżeli jest Park Zawidowo, to bardzo duży obszar jest ten Park Zawidowo. No to w pobliżu, a tam w drugim pobliżu jest rezydencja Putina. I to znaczy, że ten dron godził na pewno w prezydenta Rosji. I że to jest z pewnością znak, że Rosjanie się budzą. Ale na szczęście były szef ukraińskiego wywiadu zagranicznego mówi, że do elit Rosji, pan Walery Kondratiuk, do elit rosyjskich powoli dociera, że przez Putina mogą na zawsze stracić dorobek swojego życia. Bez likwidacji dyktatora na Kremlu swego majątku nigdy nie zobaczą. Wiedzą też, że Putin będzie walczył nie tylko do ostatniego Rosjanina, ale też do ostatniej kopiejki odebranej im przez Zachód.
To za głupoty, no.
I wspierają się jeszcze naszym ulubieńcem Kyryło Budanowem, który mówi, że w tych atakach dronów pracujemy z terytorium Rosji. No wiesz, Bojan, jeden artykuł Ukraina.pl łamany przez Gazeta.pl i wszystko już wiesz, że Rosjanie śpią, ale się budzą. Putin będzie zabity, bo jeden dron spadł w okolicach Zawidowo, w którego to okolicy.
A poza tym trzeba go zabić, bo jeżeli inaczej wszyscy stracą swoje majątki, bo on wszystkich ostatnią kopiejkę zedrze z każdego i gacie zabierze tylko po to, żeby przerobić na amunicję i strzelać do Ukraińców.
I trzeba naprawdę tego typu analizy międzynarodowe po prostu kompromitują Gazetę.pl, która firmuje tą Ukraina.pl.
Nie, ale to jakie dno w ogóle już, jakie to...
Niech coś naprawdę wymyślą lepszego.
Okropne, okropne.
Spróbowałem.
No, zobaczymy.
Coraz lepiej, coraz lepiej.
Zobaczymy, tak, coraz lepiej.
No dobra, dziękuję serdecznie Państwu.
Dziękuję również.
Będę wdzięczny, będziemy wdzięczni za subskrybowanie i łapki w górze dla naszego kanału. Będziemy wdzięczni za Państwa szczodrość, jeśli chodzi o finansowe wsparcie. Można to zrobić poprzez Buy Coffee, można zrobić przez Patronite, to wtedy jest na dłużej i nie muszą sobie Państwo głowy zawracać przez kilka tygodni tym, że można nas wspierać, a my będziemy się starali robić to, co robimy, jeszcze lepiej niż robimy.
I do zobaczenia jutro.
Dziękuję serdecznie, Bojan, dziękuję Państwu. Do zobaczenia w następnych odcinkach.